Ała, nie na kark, mówiłem ci.
Trzymasz?
No.
Powiedz siwy, kto tu rządzi.
Ciul, oni już idą odnieść pełny koszyk szyszek.
Jeszcze wyżej.
Nie da się wyżej.
Wciągnij mnie, siwy.
Teraz zacznij się kołysać.
Wciągnij mnie, siwy.
Kołysaj go!
Czekaj.
Sam się kołysaj.
Kuszę cię. Teraz przeskocz na tamtą sosnę.
Przeskocz na tamtą brzozę, siwy. Proszę cię, zrób to. Kuszę, kuszę cię, siwy. Jest kurwa hardcore, nie?
Ale rób to. A, mój jędrek.
Ja nie będę dwa razy powtarzał! No kurwa, nie umiecie tego przewalić.
No kurwa, chodź pomóż.
Chodź, Wojtek, kręć.
O kurwa, jak tu foka przyjdzie, to będzie chuj. Chroma wykrywa szyszek. Czekaj, Petero.
Roman, pokaż kurwa, kto tu rządzi.
Nie daj dupy. No kurwa, ja nie wiem,
I L K T Heineken z Ciasnej.
Ralf! Patrz teraz, co się będzie działo. Foka się dorwał do drzewa.
Kurwa, jaką pierdolę.
O!
No jedźcie kurwa.
Po co?
Kręcimy!
Tak, tak, kurwa. Nie wyjebiemy jeszcze.
Zjeżdżam.
Dobra, pierdol to.
No siwy kurwa, weźcie się go.
Dobra, strzelamy w niego patykami, może spadnie.
Uwaga, skaczę.